Cześć, to Radek Pogoda. Witajcie w Pogodnych Szortach. Warszawa dzisiaj zatkana, więc pewnie będzie sporo okazji do tego, żeby jadąc powoli w dobrych warunkach spokojnie porozmawiać. A temat ciekawy, bo temat, o który prosiliście już nie raz. Bardzo często, kiedy nagrywam jakieś materiały w swoim domu, mając za plecami moją podręczną biblioteczkę, pojawiają się wasze komentarze dotyczące książek i bardzo często właśnie w tych komentarzach piszecie: słuchaj, podpowiedz coś na temat książek, które sam czytasz, powiedz coś na temat książek, które warto przeczytać, żeby trochę zgłębić tematy, o których często w shortach, które często w shortach się pojawiają. Idziemy więc dzisiaj malutkim kroczkiem w stronę tego, żeby trochę o książkach pogadać. Mowa będzie o jednej z moich absolutnie najbardziej ulubionych. Książkę z gatunku, który dla wielu osób jest gatunkiem trudnym, bo mówimy o science fiction. Oczywiście science fiction, tak jak i wiele innych typów literatury, ma bardzo wiele twarzy, ma bardzo, bardzo wiele różnego rodzaju odłamów, wiele różnych typów autorów i typów samych historii są w formie science fiction prezentowane. Natomiast dzisiaj będzie mowa o książce z mojego ulubionego gatunku, czyli trochę są książki z fantastyki socjologicznej. Tej, która niekoniecznie skupia się na takim prostym crash, boom, bang opowieściach, tak naprawdę westernowych, prostych historyjkach o podróży bohatera, tyle tylko, że rozgrywających się in a galaxy far, far away albo w czasach odległych nam od nas w przyszłość. Mowa tutaj o fantastyce, w której bardziej autorzy skupiają się nad tym, jak świat może wyglądać w wyniku działań ludzkich, czy działań ludzkości, w wyniku zmian, które zachodzą na Ziemi, zmian, które są tak naprawdę też naszym udziałem, które my już dzisiaj w jego czasach, w czasach, kiedy ta fantastyka była tworzona, są do zaobserwowania. Książka, którą dzisiaj biorę na tapet, to Limes Inferior Janusza Zajdla. Zajdel jako taki, jako autor polskiej fantastyki absolutnie pierwszoplanowy, miał bardzo specyficzną pozycję z racji tego, że pisał w latach późnego PRL-u, głównie w latach, końcówce lat 70., ale przede wszystkim w latach 80., w czasach, kiedy w PRL-u nie było nic, bo to były lata najgłębszego kryzysu, lata stanu wojennego i też końcówki epoki Gierka, tego etapu między Gierkiem a Jaruzelskim. Natomiast Zajdel przez to, że był fizykiem jądrowym, pracował w zakładach monitorujących poziom radiacji i z racji swojego wykształcenia, z racji swojego fachu miał okazję wyjazdów na zachód, miał okazję wyjazdów do Stanów Zjednoczonych, kręcił się troszkę po świecie, oczywiście nie tak jak my dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni, bo jednak były to czasy twardej komuny i czasy twardego PRL-u. Natomiast on miał okazję pooglądać z bliska wiele rzeczy, które dzisiaj dla nas są pewną normą. Czyli on miał okazję zobaczyć transakcje bezgotówkowe, bo one już wtedy w Stanach przy pomocy czeków, przy pomocy pierwszych transakcji przelewowych były jak najbardziej na miejscu. Miał okazję zobaczyć, jak funkcjonują korporacje, zarówno od tej dobrej, jak i tej mniej dobrej strony. Zajdel jako jedna z bardzo niewielu osób w tak zwanym starym systemie, w tym byłym systemie, faktycznie miał pojęcie o tym, jaka przyszłość przed ludzkością może stać, jakie zmiany wprowadzane w jego czasach w krajach zachodnich mogą za chwilę mieć wpływ na funkcjonowanie ludzkości całej jako takiej. A sama książka Limes Inferior jest tego wybitnym przykładem. Ja tak naprawdę, jeśli chodzi o socjologiczną fantastykę Zajdla, najbardziej lubię trzy książki. To jest oczywiście Limes Inferior numer 1, zaraz po niej Paradyzja, o której też parę zdań na końcu opowiemy. I najtrudniejsza z nich, bo najbardziej właśnie taka typowo science fictionowa, Cylinder Van Troffa. Ta jest najmocniej oparta właśnie w rzeczywistości podróży międzyplanetarnych w bardzo odległej przyszłości, ale też sporo mówi o tym, jak może wyglądać Ziemia, jak może wyglądać nasz dom, ten szeroki dom planetarny, jeśli pozwolimy grzebać ludziom, którzy mają zbyt wielki wpływ na to, jak wygląda nasza rzeczywistość, na to, jak wygląda nasze życie. Ale nie o tym. My dzisiaj o Limes Inferior, książce, którą Zajdel napisał w latach 79-80, czyli jeszcze przed stanem wojennym, w czasach, kiedy ta komuna po okresie gierkowskim troszeczkę pozwoliła oddychać, komuna pozwól żyć. I w tych czasach jego praca, czy właściwie ta praca napisana właśnie w latach 79-80, była bardzo odkrywcza, jak na swój moment, ale przede wszystkim pokazywała rzeczywistość, która dla bardzo wielu osób funkcjonujących wtedy wydawać się mogła całkowicie nierealna, całkowicie kosmiczna, całkowicie odjechana, no bo przecież bardzo mocno odbiegała od tego, do czego ludzie funkcjonujący w schyłkowym PRL-u byli przyzwyczajeni. Ja na tą książkę chciałbym spojrzeć oczywiście nie w taki sposób, żeby wam zepsuć przyjemność jej czytania. Nie będę opowiadał wam treści, nie będę wam opowiadał za dużo o głównym bohaterze, bo to wszystko powinniście sobie zachować na długie jesienne wieczory, czy na zimowe wieczory, czy na jakiś fajny jesienny, zimowy weekend. Ale chcę się skupić na tym, jak fantastycznie Zajdel przewidział zmiany, które będą na świecie następowały. I niestety jak wiele z tych zmian wtedy przez niego określanych jako właśnie fantastyka naukowa, jako science fiction, dziś stało się naszą rzeczywistością, dziś stało się naszą normą. Skupimy się na kilku elementach. Przede wszystkim, jak Zajdel widzi ten przyszły świat. On nie określił daty, nie określił informacji, nie wpisał do samej treści Limes Inferior informacji na temat tego, w jakich latach dzieje się ta historia. Ona może dziać się kilkaset lat do przodu w stosunku do jego czasów, albo też kilkadziesiąt. Dziś już widzimy, że bardzo wiele przewidzianych przez niego elementów wymagało zaledwie 40 lat, żeby stały się rzeczywistością. Ale opisuje całą ludzkość, czy całą społeczność, która zamieszkuje ten przedstawiony przez niego świat, jako ludzi mieszkających w metropoliach, ogromnych metropoliach oddzielonych od siebie potężnymi przestrzeniami, metropoliach całkowicie ze sobą niepołączonych, autonomicznych. Każda z nich otoczona jest pasem farm, pasem gospodarstw rolnych, w których prowadzi się całkowitą produkcję jakby jedzenia potrzebnego na potrzeby, czy wymaganego na potrzeby danej metropolii, danego skupiska ludzkiego. Co jest bardzo ważne, on te metropolie przedstawiał tak, jak my dzisiaj widzimy na przykład Hongkong, czyli miasta bardzo gęsto zabudowane, zabudowane super wysokimi wieżowcami, w których pracuje się i mieszka w ramach jednego budynku, w którym tak naprawdę ruch ludzi Po mieście, ruch ludzi w ramach tego środowiska, które ich otacza, jest bardzo minimalny. Ludzie przemieszczają się na niewielkie odległości, zajmują się głównie rozrywką, wieloma elementami, które w czasach lockdownów covidowych są dla nas bardzo, bardzo bliskie, powiedziałbym, chociaż bliskie to złe słowo, bardzo znajome, o, to powinno być słowo lepsze. Natomiast ludzie ci mieszkają na bardzo małej przestrzeni, na przestrzeni bardzo łatwej do kontrolowania, łatwiej do tego, aby nadzorować ją kamerami, aby nadzorować ją automatami, aby każdego łatwo było w dowolnym momencie zlokalizować, zobaczyć, co robi, czym się zajmuje, jakie pomysły chodzą mu po głowie. W tych miastach funkcjonuje transport zbiorowy, w tych miastach funkcjonują nieliczne autonomiczne pojazdy. Te autonomiczne samochody to głównie auta ciężarowe, które dowożą żywność spoza metropolii. Więc widzimy też pięknie jeden z pomysłów, który jest nam w tej chwili bardzo mocno wciskany przez naszych dzisiejszych władców, tego, aby od tej indywidualnej motoryzacji jakby użytkowanej przez pojedyncze osoby jak najdalej odejść, aby nas wszystkich zmusić do tego, żebyśmy korzystali masowo właśnie z komunikacji zbiorowej, a samochody, żeby były tylko autonomiczne, elektryczne, zasilane z bateryjek, które z kolei zasilane są z gniazdka w ścianie, o źródle prądu i jego czystości dla ekologii lepiej przemilczeć. Samowystarczalne metropolie oznaczają brak potrzeby podróżowania. Zwykły człowiek nie podróżuje, zwykły człowiek siedzi w ramach swojego miasta, państwa, czy w ramach tej swojej metropolii przez całe swoje życie. Nie funkcjonują wyjazdy urlopowe, nie funkcjonuje odpoczynek jakiś odległy. To, co dla nas przez ostatnie kilkadziesiąt lat czy kilkanaście lat było pewną normą i też celem życia dla wielu moich znajomych na przykład. Tam nie jeździ się po świecie, tam świata się nie zwiedza. Rodzisz się, żyjesz i umierasz w tym samym miejscu, w tej samej metropolii. To jest twój świat, to jest twoja rzeczywistość. Znowu element, który bardzo mocno przypomina to, co gang z Davos zapowiada w swoich książkach, co gang z Davos zapowiada w wystąpieniach na różnego rodzaju ich konwentyklach, na różnego rodzaju ich czarcich spędach. Każdy człowiek, który funkcjonuje w tej rzeczywistości przedstawianej przez Zajdla, posiada tak zwany osobisty klucz. Klucz jest małym urządzeniem elektronicznym, urządzeniem, na którym mieści się portfel, w którym mieści się właśnie klucz pozwalający skorzystać z mieszkania, z miejsca do spania itd., itd. Na tym kluczu mamy zapisaną naszą tożsamość, na tym kluczu mamy zapisany też status społeczny, klasę społeczną, która jest nam przyznawana. O klasach społecznych za chwilę ciut więcej, bo co ważne, oficjalnie w tym systemie, oficjalnie w tym przedstawionym przez Zajdla świecie funkcjonuje tych klas 7, klasy od 6 do 0, 6 najniższa, 0 najwyższa. Oczywiście przynależność do poszczególnych klas wyznacza nasz poziom inteligencji. Ten poziom inteligencji jest sprawdzany w miarę często, bo w ramach poziomu jakby inteligencji, który wyniknie z testów prowadzonych na danej osobie, taki człowiek dostaje przydział zadań, dostaje jakieś zajęcie, które system mu narzuca. Natomiast tak naprawdę ten oficjalny podział na 6 różnych klas jest tylko na powierzchni. To jest tylko i wyłącznie zabieg polityczny, to jest tylko i wyłącznie zabieg widoczny właśnie jako pewne narzędzie, bo tak naprawdę klasy są dwie. Jest klasa ludzi, którzy rządzą, to jest ta klasa sub-zero, czyli ludzi subzerowców, tych, którzy mają najwyższy iloraz inteligencji, którzy mają najwyższe kompetencje, to oni podejmują wszystkie decyzje dotyczące tego świata, to oni mają cokolwiek do powiedzenia, jeśli chodzi o tego świata funkcjonowanie i zarządzanie nim. Natomiast cała reszta ludzi, tych, którzy mają klasy od pierwszej do szóstej, tych słabszych, tych mniej wydolnych, mniej sprawnych, oni wszyscy są po prostu prolami, oni wszyscy są zwykłym motłochem, zwykłą tłuszczą, tym stadem ludzkim, którymi władcy, którymi ci najmądrzejsi, najbardziej skuteczni muszą się zajmować, którym trzeba znaleźć zajęcie, których trzeba zneutralizować, jeśli chodzi o ich osobiste odczucia, potrzeby i wszystko, co wiąże się z tym, co my dzisiaj nazywamy życiem. Oczywiście całe rolnictwo, cała obsługa klienta, wszystkie zawody, które dzisiaj są dla nas czymś normalnym, w tym świecie nie istnieją. One tak naprawdę załatwiane są w większości przez roboty, przez automaty. Tylko i wyłącznie ludzie wyższych klas, od trzeciej w górę, zajmują się faktycznie wykonywaniem jakiejkolwiek pracy. Natomiast ta praca najczęściej, no jakbyśmy sobie na nią spojrzeli tak naprawdę z uwagą, polega głównie na tym, że zajmuje nam czas, że tym ludziom, którzy mają ten iloraz inteligencji trochę wyższy, tym, którzy mogliby się wybić na jakąś samodzielność, którzy mogliby mieć jakieś ochotę na to, żeby zrobić ze swoim życiem coś więcej niż tylko bawić się, spać i jeść, tym ludziom trzeba po prostu dać jakieś zajęcie, inaczej mogą stać się niebezpieczni dla systemu. Oczywiście w związku z tym, że rolnictwo, że jakby zaopatrzenie w żywność obsługiwane jest przez automaty, obsługiwane jest przez systemy zautomatyzowane, no oznacza to ni mniej, ni więcej, że tym rolnictwem, że tym wytworzeniem żywności, że tym zadbaniem o ten poziom standardowego funkcjonowania ludzi zajmują się korporacje, zajmuje się system. Tam nie ma rozgraniczenia między korporacją, państwem, czy nie używa się takich elementów jak flagi, nie ma żadnych elementów, które tą tożsamość, powiedzmy lokalną tożsamość danego miasta, państwa budują. Generalnie rzecz biorąc, system zarządza całością, system jest właścicielem, nie ma prywatnej własności praktycznie niczego, poza tym dochodem, który wpada na twoje konto i pozwala ci przeżyć. Oczywiście poza metropoliami te wszystkie tereny są dla zwykłych ludzi niedostępne, bo nie ma jak się tam dostać. Poza metropoliami są tylko i wyłącznie zautomatyzowane autostrady, po których poruszają się właśnie ciężarówki dowożące żywność do metropolii. Trafić tam na piechotę się nie da, bo odległości są zbyt wielkie. Efektywnie nie ma więzienia, ale tak naprawdę ten standard więzienny, standard ograniczający swobodę, ograniczający wolność, ograniczający zdolność poruszania się ludzi poza wyznaczonymi dla nich korytarzami, zapewnia po prostu sam system.
Ludzie za swoją pracę albo za to, że są, otrzymują coś, co spokojnie moglibyśmy nazwać systemem gwarantowanego dochodu podstawowego, choć tu nazywa się on oczywiście punktami, to są tak zwane, to jest punktacja. Punktów są trzy różne rodzaje. Punkty czerwone dostaje każdy. Dostaje za to, że po prostu jest, że istnieje. Te punkty czerwone mają najniższą wartość, one pozwalają kupić tylko i wyłącznie produkty i usługi najniższej jakości, produkty i usługi, które dostępne są dla absolutnie wszystkich ludzi w danym świecie. Mamy później punkty zielone, te zależą już od klasy społecznej. Każda klasa ma inny przydział punktów zielonych. Ci o najniższym ilorazie IQ, o najniższym przydatności dla społeczeństwa punktów tych dostają bardzo mało. Ci, którzy są wyżej, oczywiście tych punktów dostają znacznie więcej. Mamy też również punkty żółte. No tutaj można spokojnie popatrzeć na nie tak, jak w latach PRL-u patrzono na dewizy, czyli na dolary, na marki niemieckie, nawet na bony różnego rodzaju, które państwo polskie wydawało w miejsce właśnie dewiz, bo to są te pieniądze, to jest ta waluta, która dostępna jest tylko i wyłącznie dla ludzi wykonujących najwyższe zawody, najwyższe, czy to najbardziej istotne działania w społeczeństwie. No z automatu, z racji tego, że mamy system klasowy przywiązany do poziomu inteligencji, te punkty żółte, najcenniejsze, dostępne są tylko dla ludzi z najwyższych klas, tylko dla tych, którzy są w rasie panów, którzy są w roli osób zarządzających całym systemem. Idziemy dalej. Z racji tego, że ludzie wszyscy mieszkają na małym terenie, że wszyscy mają swój elektroniczny klucz, że wszyscy posługują się punktami, które w formie elektronicznej przekazywane są od kupującego do sprzedawcy. System nie tylko ma pełną kontrolę nad tym, co robisz, nad tym, jak funkcjonujesz, ale ma też pełną możliwość tworzenia scoringu społecznego, czyli tego systemu społecznej oceny, który znamy z Chin. Ten system liczy, czy właściwie ten system odnotowuje każde twoje działanie, każdy twój ruch i w związku z tym nalicza ci punkty dodatnie, ale również punkty odejmuje, po prostu kasując część waluty albo nie pozwalając na pewny ruch. Czy to brzmi znajomo? <laughs> Myślę, że bardzo, bardzo, bardzo. I co najważniejsze na końcu, jak popatrzymy sobie na wszystkie te cechy świata opisywanego przez Zajdla, to niestety muszę wam rozrobić lekkiego spoilera, to elementem, którego dowiadujemy się na końcu tej historii, jest opis rzeczywistości, jest opis warunków i realiów, w jakich żyją osoby, w jakich żyje ta grupa zarządzająca światem, który Zajdel nam opisuje. Oni nie mieszkają w metropoliach, oni nie mieszkają w tych drapaczach chmur mieszkalnych, gdzie ludzie są stłoczeni jak mrówki. Oni nie muszą dbać o to, żeby mieć dostęp do swojego mieszkania, żeby zadbać o wystarczającą ilość punktów, aby było gdzie spać, aby było co jeść.
Ci ludzie żyją w enklawach osadzonych w głębokiej przyrodzie, daleko poza metropoliami, enklawach, do której nie może dojść nikt z ludźmi, którymi zarządzają, w warunkach ogromnych przestrzeni, w pięknych, przestronnych domach, jedzą inne rzeczy niż te, które wytwarzane są dla niższych klas społecznych. Zajmują się wyłącznie tym, aby myśleć, aby planować, aby zarządzać tym całym podległym im światem. Tam żyją elity, tam nie mają styku z ludźmi z klas niższych. To tam mamy do czynienia z takim życiem idylicznym, z tym, który moglibyśmy określić jako faktycznie wymarzone warunki do tego, aby w nich funkcjonować. Ten system opisywany przez Zajdla wydaje się nonsensowny, wydaje się nierealny, wydaje się tak szalony, czy może inaczej, w tamtych czasach wydawał się tak szalony i tak odległy, jakby był faktycznie narzucony przez jakąś obcą cywilizację, jakby wylądowało jakieś UFO i ktoś wymyślił, wyrzeźbił taki system zupełnie odległy od realiów rzeczywistości, w której sam Zajdel w latach 70., 80. ubiegłego wieku funkcjonował. System absolutnie chory, taki, który generuje masę problemów, masę ograniczeń, nie pozwala na wolność, nie pozwala na to, żeby zwykli ludzie mogli skorzystać faktycznie z pełni życia, żeby mogli cieszyć się tym czasem swoim, który na ziemi jest im dostępny. Ale jest to też system, który, jak to <laughs> śmiejemy się po polsku, system, który oczywiście generuje różnego rodzaju kombinatorów, generuje ludzi, którzy próbują się w nim odnaleźć, którzy próbują w tym całym kompletnie nieludzkim systemie, w całkowicie nieludzkich warunkach, nieludzkich realiach jakoś sobie radzić. Mamy tam dwie kategorie kombinatorów, lifterów i downerów. Lifterzy to osoby, które mają bardzo wysoki poziom IQ, bardzo wysoki poziom inteligencji i oni wykonują na zlecenie ludzi, którzy ten poziom inteligencji mają ciut niższy, wykonują testy, które sprawiają, że dany człowiek niższego poziomu może pracować w charakterze czy na stanowisku zastrzeżonym dla osoby, która ten poziom powinna mieć wyższy. Oczywiście oprócz nich funkcjonują też downerzy, ludzie, którzy mają <laughs> niski poziom IQ albo którzy potrafią zaliczyć dla ciebie test na wynik niższy niż twoja prawdziwa ranga, niż twoje prawdziwe umiejętności, tylko dlatego, żebyś nie musiał się zajmować niczym wyjątkowo trudnym, abyś mógł spokojnie zajmować się, o Jezus Maria, <clears throat> żebyś mógł spokojnie wykonywać robotę łatwą, prostą i przyjemną, jeśli akurat zdolności umysłowe, zdolności twojej inteligencji są wyższe niż twoja chęć do pracy. Po prostu ludzie, którzy sprawiają, że możesz być wiecznym leniwcem, wiecznym birbantem, możesz spokojnie i bez żadnego problemu zajmować się rzeczami przyjemnymi, żyjąc sobie na jakimś tam gwarantowanym dochodzie podstawowym, na niskim poziomie, ale nie zajmując się faktycznie niczym istotnym. Jak popatrzymy sobie na tą książkę, jak popatrzymy sobie na te wszystkie opisane przez Zajdla już wtedy, na przełomie lat 70. i 80.
Elementy, to naprawdę aż włos się na tyłku jeży. Jak zastanowimy się nad tym, jak bardzo one przypominają wizje, które roztaczają przed nami ludzie w pokroju Klausa Schwaba, ludzie związani z właśnie, ludzie, którzy wierzą właśnie w sposób życia, który pokazuje nam Harari, ludzi, którzy wierzą w nowoczesną teorię monetarną, czy wiele innych tego typu elementów. Przerażające jest tylko to, że od tamtej pory minęło lat 40 i coś, co miało być głęboką fantastyką naukową, co miało być science fiction odległym o <laughs> dziesiątki albo nawet setki lat, stało się nagle naszą rzeczywistością. Mam nadzieję, że te wszystkie informacje sprawiły, że zachęciłem Was trochę do Zajdla. Ta książka Limes Inferior jest absolutnie warta przeczytania, absolutnie warta tego, żeby się z nią zapoznać, bo naprawdę pokazuje świat, który, no co by tu dużo nie mówić, jest dla nas szykowany. Za naszą wolą, za naszą chęcią, czy przeciwko niej, ludzie, którzy rządzą światem, ludzie, którzy rządzą realiami, które wokół nas funkcjonują, dokładnie tak wyobrażają sobie zarządzanie stadem ludzkim, dokładnie tak wyobrażają sobie funkcjonowanie nas w naszej nieodległej rzeczywistości. Informacja o książce wartościowej, więc zakładam, że pozytywna, a to, że pokazuje ona trochę negatywne realia, cóż poradzić. Tak czy inaczej, cieszę się, że byliście ze mną w tych kolejnych pogodnych szortach. Ja wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, Radek Pogoda, na razie, cześć.